Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny numer 1184. Dzisiaj naprawdę piękny fragment wybrała nam siostra Faustyna. W dawniejszej chwili. Wieczorem ujrzałam Pana Jezusa ukrzyżowanego. Z rąk i nóg i boku spływała krew przenajświętsza. Po chwili rzekł do mnie Jezus: to wszystko dla zbawienia dusz. Rozważ, córko moja, co ty czynisz dla ich zbawienia. Odpowiedziałam: Jezu, gdy patrzę na mękę Twoją, to ja prawie nic nie czynię w ratowaniu dusz. I powiedział mi Pan: wiedz, córko moja, że Twoje codzienne, ciche męczeństwo w zupełnym poddaniu się woli mojej wprowadza wiele dusz do nieba. A kiedy Ci się zdaje, że cierpienie przechodzi siły Twoje, patrz w rany moje, a wzniesiesz się ponad wzgardę i sądy ludzkie. Rozważanie mojej męki dopomoże Ci się wznieść ponad wszystko. Wiele rzeczy zrozumiałam, których przedtem pojąć nie mogłam.